Temat udziału dzieci w polowaniach wyzwala ogromne emocje. Myśliwi chcą wychowywać swoje dzieci zgodnie ze swoimi wartościami. Przeciwnicy, argumentując zakaz udziału dzieci w polowaniach, powołują się na badania naukowe mówiące, jakoby dzieci krzywdzące zwierzęta w dorosłym życiu były bardziej skłonne do popełniania przestępstw. Ten materiał oparłem na artykule Zbigniewa Podedwornego pod tytułem Przemoc domowa a przemoc wobec zwierząt, opublikowanym w Biuletynie Kryminologicznym. Pan Zbigniew dosyć szczegółowo omawia związki przemocy w rodzinie z przemocą wobec zwierząt i poświęca sporo miejsca na przemoc wobec zwierząt stosowaną przez dzieci. Pozwolę sobie zacytować fragment. W badaniach z dwa tysiące dziewiątego roku przeprowadzonych przez współautorów poprzedniego badania, Arluka i Lewina, na grupie seryjnych zabójców wykazano korelację pomiędzy znęcaniem się nad zwierzętami a późniejszą przemocą wobec ludzi. W badaniu poddanych zostało pięćdziesięciu jeden skazanych na dożywotnie pozbawienie wolności za zabójstwa. czterdziestu czterech spośród badanych stwierdziło, że stosowało tortury wobec swoich ofiar. trzydziestu dwóch skazanych, czyli aż siedemdziesiąt osiem procent, przyznało się do tego, że w przeszłości znęcało się nad zwierzętami. Prawie połowa respondentów stosowała wyszukane tortury wobec zwierząt. osiemnastu skazanych przyznało, że stosowało dokładnie takie same tortury wobec ludzi, jak wcześniej wobec zwierząt. Jak widać, w badaniu potwierdzono, że osoby znęcające się nad zwierzętami były później bardziej skłonne stosować przemoc wobec ludzi. Chciałbym jednak zwrócić uwagę na jeden aspekt. Często stosuje się zamiennie słowa krzywdzenie i znęcanie, co jest manipulacją, ponieważ nie można postawić znaku równości pomiędzy tymi słowami. Niestety przeciwnicy udziału dzieci w polowaniach robią to mniej lub bardziej świadomie. Oto przykład. Krzywdzenie zwierząt przez dzieci jest zjawiskiem raczej powszechnym. Z badań typu self-report wynika, że od trzech do czterdziestu czterech procent dzieci w pewnym momencie swojego dzieciństwa maltretowało zwierzęta. Zgłębiając ten temat, przeczytałem sporo analiz i komentarzy na temat konsekwencji znęcania się przez dzieci nad zwierzętami. Za każdym razem stawiano znak równości między znęcaniem się nad zwierzętami a polowaniem. Taki znak równości mogą postawić osoby kompletnie nieorientujące się w realiach polowań, ponieważ jest on bez sensu i za chwilę wyjaśnię dlaczego. Najpierw jednak parę słów o krzywdzeniu. Należy rozróżnić, że w przypadku zwierząt krzywdzenie, a znęcanie czy maltretowanie jest zupełnie czym innym i w żaden sposób nie można postawić tu znaku równości. Człowiek, żywiąc się mięsem, w jakiś sposób krzywdzi zwierzęta. Łańcuch pokarmowy na naszej planecie polega na tym, że jedne gatunki krzywdzą inne. Przecież wilk, żeby zjeść jelenia, musi go zabić. Nikt o zdrowych zmysłach nie powie, że go nie krzywdzi. Jeśli pójdziemy dalej, to możemy przecież powiedzieć, że trzymanie papugi w klatce również jest jej krzywdzeniem. Spotkałem się nawet ze stwierdzeniem, że trzymanie psa na smyczy jest jego krzywdzeniem, nie mówiąc już o zakładaniu mu kagańca. Zgodzimy się jednak, że jeśli te przykłady uznamy za krzywdzenie, to jednak w żaden sposób nie możemy powiedzieć, że są znęcaniem. A badania wyraźnie mówią o maltretowaniu i znęcaniu się dzieci nad zwierzętami.
Polowanie jest etapem zdobycia mięsa i jeśli możemy mówić o krzywdzeniu tak, jak działa łańcuch pokarmowy na tej planecie, tak w żaden sposób nie możemy powiedzieć w tym wypadku o znęcaniu. Współczesne polowanie ma na celu jak najszybsze uśmiercenie zwierzęcia przy zadaniu maksymalnie jak najmniejszego bólu, cierpienia i stresu. Strzał na komorę, a więc w serce, tak piętnowany przez aktywistów, ma na celu jak najszybszą śmierć, tak aby zwierzę nawet nie poczuło, że kończy żywot. Gdyby w polowaniu chodziło o znęcanie, to każdy myśliwy strzelałby na szynki. Takie postrzały unieruchamiałyby zwierzę w miejscu i dawałyby możliwość obserwacji długiej agonii zwierzęcia i czerpania z tego chorej przyjemności. Tak się składa, że nikt tego nie robi, a tak jak mówiłem wcześniej, każdy myśliwy stara się oddać strzał tak, aby uśmiercić zwierzę jak najszybciej, bez zadawania niepotrzebnego cierpienia. I chyba jednak przyznacie, że strzał na komorę to jednak coś innego niż oblanie kota rozpuszczalnikiem i podpalenie go. A o takim sposobie znęcania dzieci nad zwierzętami miałem okazję kiedyś usłyszeć. Udział nastolatków, tu należy podkreślić, że żaden myśliwy nie chce brać na prawdziwe polowanie kilkulatka, nie tylko nie wpłynie na psychikę młodocianego. Nauczy go odpowiedzialności i szacunku do zwierzęcia, które później będzie miał możliwość zjeść. Sprawi, że taki młodociany nie będzie żył w hipokryzji i nie miał świadomości, skąd się wziął kawałek mięsa na jego talerzu. Dzisiaj ludzie wyrzucają ze świadomości fakt, że mięso, które jedzą, pochodzi od czującego zwierzęcia i nie zastanawiają się, w jaki sposób przyczyniają się do jego cierpień. Udział młodocianych w polowaniu sprawi, że będą bardziej świadomi relacji człowiek-zwierzę i praw przyrody, wedle których jedne zwierzęta stanowią pokarm dla innych. No chyba że aktywistom zależy na wychowywaniu kolejnych pokoleń hipokrytów. Zresztą czego można spodziewać się po aktywistach na przykład z Niech żyją? Manipulacja to ich drugie imię. Jeśli chcemy już powoływać się na psychologów, to też trzeba wziąć pod uwagę, że mówią oni, że dzieci trzeba oswajać ze śmiercią. Nie można izolować ich od tego tematu, bo przecież śmierć jest nieodłączną częścią życia. W bajce Król Lew jest scena, w której Mufasa tłumaczy swojemu synowi, czym jest krąg życia i wprost mówi o śmierci. Jakoś dzieci wychowane w latach dziewięćdziesiątych nie są przez to skrzywione psychicznie. Udział nieletnich w polowaniu też pokazywałby im, jak wygląda ten krąg życia. Że śmierć jednego zwierzęcia powoduje to, że inne może dzięki temu żyć. Podobnie jak człowiek. Jest jeszcze jedno. Polowanie uczy cierpliwości i opanowania. Nastolatkowie, będąc z ojcem czy matką na polowaniu, musieliby się wyciszyć i opanować emocje. No ale po co? Przecież lepiej niech siedzą przed ekranami smartfonów czy komputerów. Po co cierpliwość i opanowanie? Lepszy jest dopaminowy haj. Nieprawdaż, drodzy aktywiści? Nauka odróżnienia tropów, obserwacja zachowań zwierzyny będąc wtopionym w otoczenie, to też, co młodzież mogłaby wynieść z udziału w polowaniu. No ale po co? Obsługa smartfonów i łykanie wszelkich bzdur, którymi w social mediach raczą nas choćby niech żyją, jest przecież lepsze. Przynajmniej będą frajerzy, którzy chętniej będą wpłacać kasę na konto.
Warto podkreślić jeszcze jedną rzecz. Jesteśmy jedynym krajem, który wprowadził tego typu ograniczenia. W Skandynawii czternastolatek nie dość, że może obserwować polowanie, to może również czynnie polować pod opieką dorosłego. Tak, ojciec może dać czternastoletniemu dziecku broń do ręki i pójść z nim na polowanie. W Skandynawii poluje tak mnóstwo małoletnich. Gdyby teoria aktywistów, że w ten sposób wyrastają kryminaliści, była prawdą, to miasta Norwegii, Szwecji czy Finlandii ciągle spływałyby krwią. Jakimś cudem tak się nie dzieje. Czyżby aktywiści kłamali? Jest jeszcze jeden paradoks. Dzisiaj małoletni może pod opieką dorosłego łowić w Polsce ryby. Może zaciąć karpia i, jak twierdzą niektórzy, maltretować go, wyciągając na brzeg. Czyżby to nie było krzywdzenie zwierząt? Może go również później zabić, jeśli uzna, że go chce zjeść. Ale tutaj standardy aktywistów są już inne. Dlaczego? Bo to kolejny przykład, że im nie chodzi o rzekome dobro dzieci, a o najzwyklejszą nienawiść do myśliwych i utrudnianie im życia za wszelką cenę. Na koniec opowiem anegdotę. Zacznę od tego, że moje dzieci jeszcze się załapały na polowania przed wprowadzeniem idiotycznych przepisów zabraniających im udziału. Zabierałem je głównie na kaczki. Mogły zaobserwować, jak wyglądało zdobycie ptaka, z którego później jadły rosół. Jakiś czas temu gościliśmy u mojej rodziny we Francji. Kuzynka zakupiła za dużo kurczaków z rożna, tak, że na drugi dzień wyrzuciła do śmieci sporo niezjedzonego mięsa, w tym jednego całego. Moje dzieci były wręcz oburzone tym, że życie i śmierć tych zwierząt poszło na marne. Nie mogły zaakceptować tego, że mięso od tak można wyrzucić. Tak, obserwując wcześniej żywe zwierzę i jego śmierć, dzięki której stało się ich pokarmem, nabrały do nich jeszcze większego szacunku. Czy młodzież, która bez zastanowienia zjada mięso pochodzące z supermarketu, również będzie miała do nich taki szacunek? Nie sądzę. Tym bardziej, że już teraz bardzo dużo nastolatków nie jest w stanie określić, z jakiego zwierzęcia pochodzi kawałek, który aktualnie jedzą. I jeszcze jedno. Badań potwierdzających tezę, jakoby polowania wpływają negatywnie na psychikę młodzieży, nie ma. Gdyby były i potwierdzały to, co aktywiści twierdzą, to co chwilę by je przytaczali. Jak na razie to przytaczają albo opinie kilku psycholożek, które wydają je na podstawie swoich wyobrażeń, a nie badań, co raczej słabo świadczy o ich kompetencji, albo posługują się manipulacją, którą niestety spora część społeczeństwa łyka kompletnie bez refleksji.